Cześć! Na moim kanale widzieliście już samochody, jakimi jeżdżą piłkarze reprezentacji Polski, jak i Francji. Dzisiaj czas na przedstawienie samochodów, którymi jeżdżą piłkarze reprezentacji Anglii. Ashley Young, zazwyczaj występujący i w klubie, i w reprezentacji na pozycji obrońcy. Jeździ on między innymi Bentleyem Continentalem G T C. Cena takiego auta to jeden milion złotych. Jest to auto z silnikiem o pojemności sześciu litrów. Oczywiście benzyna, która daje do dyspozycji sześćset dziesięć koni mechanicznych oraz siedemset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Skrzynię mamy tutaj automatyczną, przez co średnie spalanie to około siedemnaście litrów na setkę. Do setki przyspiesza w około cztery sekundy. Innymi jego autami są Range Rover za pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych, Audi Q siedem z dwa tysiące osiemnastego roku za trzysta trzydzieści tysięcy oraz Audi Q trzy za sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Gary Cahill. W klubie środkowy pomocnik, w reprezentacji obrońca z numerem piętnastym. Jeździ on między innymi Range Roverem Vogue za pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Drugim jego autem jest Mercedes A M G G T. Cena takiego auta to osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych i ta propozycja jest propozycją według mnie najciekawszą. Mamy tutaj silnik o pojemności czterech litrów, czterysta sześćdziesiąt dwa konie, sześćset niutonometrów, przyspieszenie na poziomie trzech i dziewięć dziesiątych sekundy, prędkość maksymalna trzysta cztery kilometry na godzinę, czegoż po prostu chcieć więcej. Takim autem jeździ Polak Rob Gryn, youtuber, o którym możecie usłyszeć w moim filmie pod tytułem Topowe samochody polskich youtuberów. Lećmy sobie do kolejnej osoby. Jamie Vardy, napastnik w klubie z numerem dziewięć oraz w reprezentacji z numerem jedenaście. Jeździ on Bentleyem Continentalem G T C. Cena takiego auta to jeden milion złotych. Innymi jego autami są B M W i trzy za sto osiemdziesiąt tysięcy oraz B M W i osiem za siedemset tysięcy złotych. Moc maksymalna obu układów napędowych, bo mamy tutaj elektryczny oraz spalinowy, trzysta sześćdziesiąt dwa konie. Maksymalny moment obrotowy obu układów napędowych pięćset siedemdziesiąt niutonometrów. Zużycie paliwa w cyklu mieszanym dwa litry na sto kilometrów. Jesse Lingard, dwudziestosześcioletni pomocnik zapożyczony z Manchesteru do służby w reprezentacji Anglii. Jeździ on nie byle jakimi autami. Pierwszym z nich jest Bentley Continental G T C za jeden milion złotych. Innym jego samochodem jest Mercedes C sześćdziesiąt trzy A M G za trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Mamy tutaj też Range Rovera Sport za trzysta trzydzieści tysięcy Oraz Rolls-Royce'a za jeden i sześć miliona złotych. O nim dwa słowa, bo wydaje się on być najciekawszym autem Jesse'ego. Mamy tutaj silnik o pojemności sześć i sześć dziesiątych litra V dwanaście Twin Turbo, sześćset trzydzieści dwa konie, osiemset siedemdziesiąt niutonometrów. Skrzynia biegów jest tutaj ośmiobiegowa, automatyczna. Jordan Henderson, grający na pomocy w Liverpoolu, w reprezentacji również piastuje tą samą pozycję. Jeździ on między innymi Porsche Cayenne za pięćset tysięcy złotych. trzylitrowy silnik, trzysta czterdzieści koni, czterysta pięćdziesiąt niutonometrów, a dodatkowo słyszałem, że Jordan lekko podkręcił mu osiągi. Innym jego samochodem jest Mercedes C L A za dwieście dziesięć tysięcy, Audi Q siedem z dwa tysiące osiemnastego roku za trzysta trzydzieści tysięcy oraz Range Rover Sport i Range Rover Vogue za trzysta trzydzieści i pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Kolejna osoba to Marcus Rashford. W reprezentacji, jak i w Manchesterze United ten dwudziestojednoletni piłkarz gra na napadzie. Jeździ on Mercedesem S Coupe oraz Mercedesem C L A. Ceny tych aut to kolejno sześćset i dwieście dziesięć tysięcy. Innym samochodem jest Audi A trzy za sto dziewięćdziesiąt tysięcy, z tym zastrzeżeniem, że jego Audi A trzy przeszło mocną modyfikację. Także jeżeli mówimy tutaj o cenie sto dziewięćdziesiąt tysięcy, to cena ta jest za model salonowy. Jego jest warty około czterysta, gdzie pod machą pracuje w tym momencie czterystopięćdziesięciokonny silnik, a samo auto ma dysponować przyspieszeniem na poziomie czterech sekund. Ostatnim jego autem jest Range Rover Sport za trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Kolejna osoba, Phil Jones. Zawodowy dwudziestosiedmioletni piłkarz. Jest obrońcą, a także milionerem. Jeździ on Bentleyem Bentayga za jeden i jeden miliona złotych. Pod machą pracuje silnik W dwanaście sześć zero. Do dyspozycji mamy sześćset osiem koni, co przekłada się na przyspieszenie na poziomie cztery i jednej dziesiątej sekundy. Mówimy tutaj o przyspieszeniu od zera do setki. Kolejnym autem jest B M W piątej serii, dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Kolejne auto Bentley Continental G T C, jeden milion złotych. Mercedes G-Wagon osiemset pięćdziesiąt tysięcy, B M W i osiem za siedemset tysięcy oraz Audi R S sześć za sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Raheem Sterling, dwudziestoczteroletni napastnik w reprezentacji Anglii. Jeździ on sporą ilością samochodów. Zacznijmy sobie od pierwszego. Mercedes G L E za trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy. Inny samochód Range Rover trzysta dwadzieścia trzy tysiące. Kolejne auto to znany Wam już Bentley Continental G T C za jeden milion złotych oraz Mercedes klasy G za dziewięćset tysięcy złotych. Kolejnym autem jest Smart fortwo za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ta edycja Smarta jest o tyle ciekawa, że standardowe wyposażenie pojazdu obejmuje między innymi system Crosswind Assistant, który zapobiega znoszeniu samochodu z toru jazdy przez boczny wiatr. Jeżeli ktoś jeździł pierwszą i drugą generacją, wie, o czym mowa. Poza tym Smartem dwudziestoczteroletni napastnik posiada jeszcze Audi A sześć za dwieście dziesięć tysięcy oraz Audi Q siedem z dwa tysiące osiemnastego roku za trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Kolejna osoba to Harry Kane, pozycja dziewiąta w reprezentacji oraz pozycja dziesiąta w Tottenhamie. Zarezerwowana jest dla tego dwudziestopięcioletniego napastnika. Jeździ on Jaguarem F-Pace za trzysta tysięcy złotych. Harry posiada wersję z silnikiem trzylitrowym. Ten silnik to jednostka V sześć z momentem na poziomie czterystu pięćdziesięciu niutonometrów i mocą trzystu osiemdziesięciu koni. Przyspieszenie od zera do setki to pięć i pięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Innym jego autem jest Vauxhall, a tak naprawdę Opel Corsa V X R. To auto kosztuje ponad sto tysięcy złotych. Kolejne auto Range Rover Sport za trzysta trzydzieści oraz Bentley Continental Super Sport za jeden i dwie dziesiąte miliona złotych. Jordan Pickford, w końcu jakiś bramkarz w tym zestawieniu. I to nie byle jaki. Za poprzedni rok zarobił dziesiątki milionów złotych, dzięki czemu może poszczycić się dwoma naprawdę fajnymi furami. Pierwszą z nich jest Mercedes C dwieście dwadzieścia A M G Sport. Drugim autem jest Lamborghini Aventador za dwa miliony złotych. Silnik V dwanaście, sześć i pół litra, cztery zawory na cylinder. Moc maksymalna siedemset koni, maksymalny moment sześćset dziewięćdziesiąt niutonometrów, przyspieszenie od zera do setki dwie i dziewięć dziesiątej sekundy, prędkość maksymalna trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Średnie zużycie paliwa w tym aucie to piętnaście litrów. Kyle Walker, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, osiemdziesiąt trzy kilogramy wagi, lat dwadzieścia osiem. Pozycja w reprezentacji i w Manchesterze obrońca. Numer na koszulce i tu i tu numer dwa. To właśnie on. Posiada on Lamborghini za półtora miliona złotych. Innym jego autem jest Mini Cooper. Bardzo znane auto w Anglii. Danny Welbeck. Piłkarz ten jest na pewno wam znany. Angielski piłkarz pochodzenia gańskiego, występujący na pozycji napastnika. Jeździ on Citroenem Cactusem za osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jeździ on również Audi A siedem za trzysta trzydzieści tysięcy. Gama silnikowa tego auta jest przeogromna, strzelałbym, że ma on silnik trzylitrowy, ale nigdzie nie znalazłem informacji o konkretnym modelu silnikowym, ale wstrzymałbym się od komentowania, no i przejdźmy sobie do kolejnego reprezentanta.
Eric Dier, urodzony w dziewięćdziesiątym czwartym roku, niesamowity pomocnik Tottenhamu oraz oczywiście reprezentacji Anglii. Jeździ on Range Roverem za trzysta trzydzieści dwa tysiące. Jego autem jest również Audi R osiem za dziewięćset dwadzieścia tysięcy. Produkcja tego samochodu jest niewielka, co czyni go wyjątkowym. Auto to przyspiesza w trzy i pół sekundy do setki, ma ponad sześćset koni i jest marzeniem chyba każdego z nas. Bardziej przyziemnym autem i tańszym w utrzymaniu jest Audi A cztery, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy to cena katalogowa. To auto oczywiście jest również w posiadaniu Erika. To by było na tyle w tym zestawieniu. Mam nadzieję, że ten odcinek podobał Wam się i koniecznie zobaczcie auta reprezentacji Polski oraz reprezentacji Francji. Te odcinki z łatwością znajdziecie na moim kanale. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!